Cześć, chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, iż będę po prostu tworzyła MSP od zera. Zaraz zobaczycie, jaki jest nick. Ja już sobie konto stworzyłam, mam tam 8 level, ale po prostu będziemy prowadzić się od zera, więc jeśli chcecie, to możecie tam dawać na przykład prezenty, oczywiście nie zmuszam, żeby po prostu to konto jakoś żyło. I zaraz się na nie zaloguję. Ok, mamy już wpisaną nazwę, więc się logujemy. I na tym koncie będę właśnie grać od nowa jakby. Oczywiście na użytkownik też, tylko po prostu tutaj będzie takie jakby drugie konto, będę na nim, myślę, że na live'ach, nie wiem, no jakoś tak w każdym razie. I oczywiście właśnie tak jak mówiłam, można pomagać mi z tym kontem. Może kiedyś będzie do wygrania, jak tutaj będzie jakiś większy level. Nie wiem, na razie to konto będzie dla mnie takie. No i chciałabym tutaj na początku wbić większy level. Mam 555 starcoinsów, więc no możecie po prostu pomagać. Jak zauważę, że coś się na tym koncie dzieje, no to możliwe, że tutaj też będę więcej grać. I zastanawiam się, czy nie zrobić z tego konta do unikatów, więc piszcie, co mam zrobić z tym kontem. W każdym razie na razie możecie mi pomagać w nim. Wszystko, co dostanę na to konto, na tym koncie zostanie, także no. My widzimy się w następnym odcinku. Cześć!